Gmina Miejska Sandomierz, tak jak inne samorządy na terenie naszego kraju, otrzymała maila z Poczty Polskiej podpisanego Poczta Polska, mówiącego o tym, że należy przekazać dane osobowe mieszkańców, ponieważ to poczta będzie operatorem wyborów korespondencyjnych, które mają odbyć się w maju 2020 roku. Równocześnie otrzymaliśmy informację od Państwowej Komisji Wyborczej podpisaną przez przewodniczącego tejże komisji, powołującego się na artykuł 99 ustawy z dnia 16 kwietnia 2020 roku o szczególnych instrumentach wsparcia w związku z rozprzestrzenianiem się koronawirusa. I z treści tego maila wynika, że z tej informacji wynika, że tylko informacja podpisana podpisem kwalifikowanym może być wiarygodna. W związku z tym na dzień 23 kwietnia nie udostępniamy żadnych danych osobowych naszych mieszkańców. W myśl jeszcze za tym pismem powinniśmy dostać od wojewody takie polecenie udostępnienia tych danych osobowych. Także na tą chwilę takie czynności nie zostały wykonane.